Witajcie, z tej strony Filip, jest to kurs programowania w języku Java. Dzisiaj porozmawiamy sobie o tak zwanych stałych, albo inaczej nazywanych zmiennymi finalnymi, ale to są ogólnie stałe. Do tej pory mówiliśmy sobie o zmiennych, czyli takich polach, które mogą w dowolnym momencie właściwie działania programu zmieniać swoją wartość, jeżeli taką wartość nową ustawimy. A dzisiaj sobie porozmawiamy właśnie o takich zmiennych, dla których wartość ustawia się raz i ona jest niezmienna, tak? Już tej wartości nie można zmienić. I do tego celu w tym celu utworzymy sobie nową klasę o nazwie stałe, bez EU po prostu. I utworzymy sobie właśnie taką zmienną, no zmienną stałą, taką stałą, czyli zmienną finalną, private, prywatna. I jeżeli chcemy utworzyć tą stałą, używamy słowa kluczowego final, tak? Private final int na przykład liczba stała równa się, powiedzmy, zrobimy na razie bez przypisania, czyli bez tej inicjacji, tak? Zobaczcie, co nam się tutaj wyświetliło. Wyświetlił się błąd. Dlaczego? Jeżeli tutaj sobie kliknę na tego naszego rozwiązywacza problemów, mamy dwie opcje: add constructor parameter, czyli dodawanie konstruktora z parametrem, albo zainicjuj w konstruktorze, tak? Co to oznacza? To oznacza, że ta zmienna musi być zainicjowana już, tak? Czyli przypiszmy sobie tutaj liczbę stałą równa się 10. Już nie ma błędu. I teraz public void wyświetl liczbę stałą, cout liczba stała po prostu, tak? Czy tam nawet zróbmy coś takiego. Liczba stała plus liczba stała. Ale spróbujemy sobie na przykład w konstruktorze, OK, stałe zainicjować sobie tą zmienną w konstruktorze. Int liczba stała.
This liczba stała równa się liczba stała. No i mamy błąd. Mamy błąd, który pokazuje, że już nie możemy tej zmiennej zainicjować, tak? Jeżeli to na przykład usunę, no to można. Widać? Tutaj kompilator nie będzie miał problemów, jeżeli w tym miejscu nie zainicjowaliśmy tej zmiennej, ale w tym ją zainicjujemy. Możemy tak zrobić, ok. Ale na przykład teraz sobie stwórzmy taką metodę, która będzie ustaw liczbę stałą. Int liczba stała, tak? This liczba stała równa się liczba stała. Czyli jak widać, w metodzie ustaw liczbę stałą też nie możemy tego zrobić, dlatego że to pole, tak jak już mówiliśmy wcześniej, może być ustawione tylko i wyłącznie raz na samym początku, tak? Ono powinno być zainicjowane na samym początku tworzenia obiektu i tyle. I później można to pole stałe tylko właściwie pobrać, tak? Czy takie pola stałe się przydają w ogóle? Tak, to się przydaje. No, czasem chcemy po prostu, żeby dana wartość była bez zmian. Chcemy coś takiego zdefiniować, co po prostu będzie bez zmian. Wtedy używamy tych zmiennych finalnych, czy tutaj tych stałych, tak? Jakieś parametry naszego programu, chcemy, żeby one były niezmienne, powiedzmy szerokość, wysokość, coś w tym stylu, jakieś dane na temat naszego programu, żeby to się nie zmieniało, wtedy robimy zmienne finalne. Ok, to dzięki za uwagę, cześć.